Siema! W tym filmie rozpracujemy kable Ethernet, żebyście już nigdy nie mieli wątpliwości, jaka kategoria jest Wam potrzebna. No dobra, kable sieciowe to może nie to samo co nowy procesor czy karta graficzna, ale uwierzcie mi, odpowiedni kabel może zdziałać cuda dla szybkości i stabilności Waszej sieci. Prędkości w sieciach Ethernet zależą od kategorii okablowania, czyli kabli i złączy RJ45. Pokażemy Wam, jak to wszystko działa i jakie prędkości można osiągnąć. Szykujcie się na solidną dawkę wiedzy. Zacznijmy od kategorii trzeciej. Ten kabel to już prawdziwy zabytek. Pamiętacie czasy, kiedy internet chodził jak mucha w smole, a ściągnięcie piosenki to była wyprawa na cały dzień? Tak, to właśnie czasy kategorii trzeciej oferowała prędkość do 10 megabitów na sekundę, co dzisiaj jest po prostu śmieszne. Wyobraźcie sobie oglądanie filmów w 4K z taką prędkością. Masakra. Kategoria trzecia wykorzystywała szerokość pasma 16 MHz i była stosowana w starych sieciach 10 BASE-T. Maksymalna długość kabla to 100 metrów, ale przy takich ograniczeniach to i tak nie robi wrażenia. Poważnie, dzisiaj kategoria trzecia to już tylko ciekawostka. Chyba że ktoś chce otworzyć muzeum komputerów. W każdym innym przypadku lepiej sięgnąć po coś nowszego. Pamiętajcie, technologia idzie do przodu, a kategoria trzecia to już zamierzchła przeszłość. Przejdźmy do kategorii piątej. Ten kabel to już wyższa półka w porównaniu do kategorii trzeciej, ale czy to wystarczy, żeby konkurować z nowszymi rozwiązaniami? Kategoria piąta oferuje prędkość do 100 megabitów na sekundę, co kiedyś robiło wrażenie. Wielu z nas na tym kablu stawiało pierwsze kroki w świecie szybkiego internetu. Szerokość pasma wynosiła 100 MHz, co pozwalało na obsługę standardu Fast Ethernet 100 Base TX. Maksymalna długość kabla, podobnie jak w przypadku kategorii trzeciej, wynosiła 100 metrów. Niestety czasy świetności kategorii piątej już minęły. W dobie internetu światłowodowego ten kabel po prostu nie nadąża. Jasne, można go jeszcze spotkać w niektórych starych instalacjach, ale jeśli budujecie sieć od zera, lepiej zainwestować w nowsze rozwiązanie. Pamiętajcie, kategoria piąta to już przeszłość. Jeśli chcecie korzystać z pełni możliwości internetu, musicie sięgnąć po coś nowszego. A teraz czas na prawdziwą gwiazdę wśród kabli sieciowych. Kategorię 5E. Ten kabel to prawdziwy złoty środek, który zdominował rynek sieci domowych i biurowych.
Kategoria 5e to ulepszona wersja kategorii piątej, która oferuje prędkość do 1 gigabita na sekundę, czyli tyle, ile potrzeba, żeby w pełni wykorzystać możliwości większości dzisiejszych łączy internetowych. Jego szerokość pasma wynosi 100 MHz, a maksymalna długość kabla to standardowe 100 metrów. Co ważne, kategoria 5e jest kompatybilna wstecz z kategorią piątą, więc bez problemu podłączycie do niego starsze urządzenia. To właśnie kategoria 5e jest najczęściej wybieranym kablem do domowych i biurowych instalacji sieciowych. Jest stosunkowo tani, a jednocześnie oferuje wystarczającą przepustowość do komfortowej pracy i rozrywki. Jeśli nie macie specjalnych wymagań co do sieci, kategoria 5e będzie dla Was strzałem w dziesiątkę. To sprawdzony i niezawodny kabel, który posłuży Wam przez lata. A teraz czas na kategorię szóstą. Ten kabel to już wyższa liga, która oferuje jeszcze większą przepustowość i stabilność połączenia. Kategoria szósta obsługuje prędkości do 1 gigabita na sekundę na dystansie do 100 metrów, ale to nie wszystko. Ten kabel potrafi przesyłać dane z prędkością do 10 gigabitów na sekundę na dystansie do 55 metrów, co czyni go idealnym rozwiązaniem dla sieci o zwiększonych wymaganiach. Jego szerokość pasma wynosi 250 MHz. Kategoria szósta jest coraz częściej wybierana do instalacji w biurach i mniejszych serwerowniach, gdzie liczy się nie tylko szybkość, ale i stabilność połączenia. Jeśli planujecie budowę sieci, która ma sprostać wymaganiom przyszłości, kategoria szósta będzie dla Was idealnym wyborem. Przejdźmy teraz do kategorii 6. A. Ten kabel to już prawdziwy potwór, który sprosta wymaganiom nawet najbardziej wymagających użytkowników. Kategoria 6A to ulepszona wersja kategorii szóstej, która oferuje prędkość do 10 gigabitów na sekundę na pełnym dystansie 100 metrów. To oznacza, że ten kabel jest w stanie przesyłać dane z zawrotną prędkością bez obaw o straty na jakości sygnału. Jego szerokość pasma wynosi aż 500 MHz. Kategoria 6A jest stosowana w sieciach o najwyższych wymaganiach, takich jak duże centra danych, serwerownie czy studia nagraniowe. Jeśli potrzebujecie kabla, który zapewni Wam absolutnie najlepszą jakość i stabilność połączenia, kategoria 6A będzie dla Was idealnym wyborem. A teraz czas na kategorię siódmą. Ten kabel to już prawdziwy kosmos, który oferuje prędkości transmisji przekraczające ludzkie pojęcie.
Kategoria siódma obsługuje prędkości do 10 gigabitów na sekundę na dystansie do 100 metrów. Ale to nie wszystko. Ten kabel potrafi przesyłać dane z prędkością do 40 gigabitów na sekundę, a nawet 100 gigabitów na sekundę na krótszych dystansach. Jego szerokość pasma wynosi aż 600 MHz. Kategoria siódma jest stosowana w najbardziej zaawansowanych instalacjach sieciowych, takich jak centra danych, serwerownie czy studia filmowe. Jeśli potrzebujecie kabla, który zapewni Wam absolutnie najwyższą możliwą prędkość i stabilność połączenia, kategoria siódma będzie dla Was idealnym wyborem. Na koniec zostawiliśmy sobie kategorię ósmą. Ten kabel to prawdziwy kosmiczny odjazd, który wyznacza nowe standardy w świecie sieci komputerowych. Kategoria ósma obsługuje prędkości do 25 gigabitów na sekundę lub 40 gigabitów na sekundę na dystansie do 30 metrów. To oznacza, że ten kabel jest w stanie przesyłać dane z prędkością światła bez obaw o jakiekolwiek straty na jakości sygnału. Jego szerokość pasma wynosi aż 2000 MHz, czyli 2 GHz. Kategoria ósma jest stosowana w najbardziej zaawansowanych instalacjach sieciowych, takich jak centra danych, serwerownie czy laboratoria badawcze. Jeśli potrzebujecie kabla, który zapewni Wam absolutnie najwyższą możliwą prędkość i stabilność połączenia, kategoria ósma będzie dla Was idealnym wyborem. No dobrze, omówiliśmy już różne kategorie kabli Ethernet, ale to nie wszystko. Ważnym aspektem, o którym warto wspomnieć, jest ekranowanie. Kable Ethernet mogą być ekranowane, czyli STP, lub nieekranowane, czyli UTP. Ekranowanie chroni przed zakłóceniami elektromagnetycznymi, które mogą negatywnie wpływać na jakość sygnału. W domowych instalacjach zazwyczaj wystarczają kable UTP, ale w środowiskach przemysłowych, gdzie jest dużo zakłóceń, warto zainwestować w kable STP. Pamiętajcie, że ekranowanie to dodatkowa warstwa ochrony, która może poprawić stabilność i niezawodność waszej sieci. Wybór odpowiedniego kabla Ethernet to ważna decyzja, która może wpłynąć na komfort i wydajność waszej pracy. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam zrozumieć różnice między poszczególnymi kategoriami kabli i ułatwił wybór najlepszego rozwiązania dla waszych potrzeb. Podsumowując, kategoria 5E do 1 gigabita na sekundę jest najczęściej spotykana w domach. Kategoria szósta do 10 gigabitów na sekundę do 55 metrów, coraz popularniejsza w indywidualnym budownictwie i w nowoczesnych biurach. Kategoria 6A do 10 gigabitów na sekundę do 100 metrów dla wymagających.
Kategoria siódma. Do 10 gigabitów na sekundę oraz 40 gigabitów na sekundę na krótkich odcinkach dla profesjonalistów. Kategoria ósma. Do 40 gigabitów na sekundę na długości do 30 metrów dla serwerowni i centrów danych. W praktyce do domu i biura najczęściej wybieramy kategorię 5E albo kategorię szóstą. Kategoria 5E to dobry wybór, jeśli nie macie specjalnych wymagań. Kategoria szósta to rozwiązanie na lata, które zapewni Wam większą przepustowość i stabilność. A ekranowany czy nie? Do domu, gdzie nie ma dużo zakłóceń, wystarczy nieekranowany. Ekranowane są dla wrażliwych instytucji i miejsc narażonych na zakłócenia. Koszt instalacji sieci domowej kategorii szóstej w porównaniu do 5E zależy od kilku rzeczy, na przykład od regionu, dostawcy, marki kabli i ceny robocizny, ale zazwyczaj kategoria 5E jest tańsza o jakieś 20-30%. Pamiętajcie, sieć jest tak szybka, jak jej najsłabsze ogniwo, czyli na przykład sieć z kablami kategorii szóstej, ale zakończona gniazdkami kategorii piątej, będzie działać z prędkością kategorii piątej. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.